Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym środowym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dzisiaj będziemy rozważali fragment z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Pamiętacie bra- przecież, bracia, naszą pracę i trud. Pracowaliśmy dniem i nocą, aby nikomu z was nie być ciężarem. Tak to wśród was głosiliśmy Ewangelię Bożą. Sami jesteście świadkami i Bóg także, jak bogobojnie, sprawiedliwie i nienagannie zachowaliśmy się pośród was wierzących. Przecież wiecie, że każdego z was, jak ojciec swe dzieci, prosiliśmy, zachęcaliśmy i zaklinaliśmy, abyście postępowali w sposób godny Boga, który was wzywa do swego królestwa i chwały. Dlatego nieustannie dziękujemy Bogu, bo gdy przejęliście Słowo Boże usłyszane od nas, przyjęliście je nie jako słowo ludzkie, ale jak to, czym jest naprawdę, jako Słowo Boga, który działa w was wierzących. Moi drodzy, w liturgii Słowa słyszymy dzisiaj fragment pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Pierwszy list do Tesaloniczan jest uznawany za najstarsze pismo Nowego Testamentu. Został on napisany przez Pawła niedługo po jego pierwszej wizycie w Tesalonice, obecnie Saloniki, która była stolicą rzymskiej prowincji w Macedonii. Paweł odwiedził to miejsce pod koniec czterdziestego dziewiątego roku lub na początku pięćdziesiątego, podczas swojej drugiej podróży misyjnej. Działalność ewangelizacyjna Pawła w Tesalonice trwała zaledwie kilka tygodni. Ze względu na nieprzychylne nastawienie Żydów, Paweł musiał przerwać dzieło budowania wspólnoty chrześcijan. Jednak zatroskany o los kościoła w Tesalonice posłał tam swojego ucznia Tymoteusza, aby osobiście zobaczył, jak funkcjonuje tworząca się wspólnota. Paweł, po otrzymaniu dokładnej relacji od Tymoteusza, z jednej strony ucieszył się rozwojem wiary w tamtejszym kościele, a z drugiej zmartwił się widocznym u wiernych brakiem zrozumienia niektórych istotnych kwestii. Dlatego napisał list, w którym tłumaczył trudny problem powrotu Chrystusa na ziemię oraz zachęcał do wytrwałości i wierności nauce, którą im głosił.
Słowa z pierwszego listu świętego Pawła do Tesaloniczan, które dziś rozważamy, mówią o tym, jaką troską on i jego towarzysze otaczają wiernych w Tesalonice, podkreślając ich pracowitość, bezinteresowność oraz troskę o duchowe dobro adresatów listu. Zachęcają ich, aby postępowali w sposób godny Boga, który ich wzywa do swego królestwa i chwały. Wyrażają także wdzięczność Bogu za to, że mieszkańcy Tesaloniki przyjęli usłyszane Słowo Boże nie jako słowo ludzkie, ale jako to, czym jest naprawdę, jako Słowo Boga. Paweł przypomina też o pracy i trudzie, jaki on oraz jego towarzysze włożyli w głoszenie dobrej nowiny mieszkańcom Tesaloniki. Pisze: pracowaliśmy dniem i nocą, aby nikomu z was nie być ciężarem. Moi drodzy, głoszenie Ewangelii wymaga wiele trudu i wytrwałości. Bez tego nasze zaangażowanie się w głoszenie Ewangelii nie przyniosłoby żadnego owocu. Praca dniem i nocą nie oznacza podejmowania działań aż do wyczerpania sił duchowych i fizycznych. Ważne jest nasze wewnętrzne usposobienie. Głosząc innym Słowo Boże, zachowujmy się, jak napisał święty Paweł, bogobojnie, sprawiedliwie i nienagannie. Wtedy będziemy wiarygodnymi świadkami Chrystusa, a nie aktorami odgrywającymi swoją rolę. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie i zapraszam Was na następną środę. Do usłyszenia. Szczęść Boże!